Pokazałeś komuś środkowy palec w Niemczech? To uważaj, bo to ten gest jest uznawany tutaj za obraźliwy i jeżeli pokażesz to w miejscu publicznym albo nie daj Boże przy policji, możesz za to dostać mandat. Szczerze powiedziawszy, o tym nie wiedziałem wcześniej, chociaż parę razy zdarzyło się, że na autostradzie czy na jakichś światłach w korku gdziekolwiek, no musiałem i nie mogłem się powstrzymać i pokazałem tego fakensa, bo niekiedy zdarzają się tacy specjaliści od prowadzenia samochodów, że głowa mała, no to polski międzynarodowy gest, oczywiście środkowy palec wymierzony w tego kierowcę. Kilka razy rozmawiałem z poli- ze znajomym policjantem i też mi o tym mówił, żeby lepiej uważać z tymi gestami. Najgorzej jest, jeżeli to są pomieszczenia publiczne, które są monitorowane i ktoś na przykład oskarży nas o, o wykonanie takiego gestu i udowodni to, to możemy dostać grzywnę. W, w ogóle zupełnie inaczej to jest niż w Polsce, bo to jest w Polsce postrzegane jako międzynarodowy gest kierowców. Natomiast, no niestety, trzeba uważać. Lepiej na drogach w Niemczech nie pokazywać tego fakensa, bo dużo kierowców, spora ilość. Myślę, że nawet zdecydowana większość kierowców ma kamery w samochodach i po prostu rejestruje yy, swoją jazdę samochodem z przodu, z tyłu, gdziekolwiek, więc tutaj możecie być cały czas na, na, na wizji. Dlatego lepiej czasami uśmiechnąć się, wysiąść, ewentualnie porozmawiać, no i nie pokazywać tego palucha, bo to może trochę kosztować, tam parę dziesiąt, paręset euro. Dziwne, chociaż myślę, no rozumiem to, tak. Jestem w stanie to zrozumieć, aczkolwiek no trzeba się do tego też w pewien sposób przyzwyczaić. Dajcie znać, czy pokazywaliście kiedyś komuś faka w Niemczech, czy to na drodze, czy gdziekolwiek, w jakiej innej sytuacji. Jestem ciekawy waszej opinii na ten temat. No i uważajcie, bo jeżeli pokażecie, a ktoś, da, ktoś to nagra, zrobi zdjęcie, to możecie troszeczkę za to zapłacić. Trzymajcie się ciepło, miłego popołudnia, ciao.